Myślę, że niezależnie od tego, czy ktoś śledzi przygody agenta 007, na pewno słyszał o tym, jaki jest jego ulubiony drink, a bardziej chodzi mi o to, w jaki sposób on musiał być przygotowany. Oczywiście to było Martini, które zawsze musiało być jakie, wstrząśnięte, niezmieszane. Jeżeli teraz zastanawiasz się, jaki to ma związek z Biblią, Panem Bogiem, Słowem Bożym i życiem duchowym, to zapraszam cię na kolejny odcinek naszego podcastu Słowo Boże na co dzień. Nie tracąc czasu, otwórzmy od razu nasze święte księgi, Biblię i dziś otwieramy je po raz kolejny na rozdziale 14 Ewangelii według Świętego Jana, wersety od 1 do 12. I pozwólcie, że dzisiaj chciałbym się już zatrzymać przy tak naprawdę pierwszym wersecie. Odczytam go teraz. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. A najbardziej mi chodzi o ten werset: Niech się nie trwoży serce wasze. Pozwólcie, że jeszcze ten sam werset przeczytam w wersji takiej oryginalnej greckiej, dlatego że mam przed sobą Biblię interlinearną, czyli mamy na górze napisane zdanie w języku greckim, i pod spodem. Takie tłumaczenie wprost w języku polskim. I czytam. Niech nie wpada w zamęt wasze serce. Niech nie wpada w zamęt wasze serce. To jest oryginalne, takie bezpośrednie tłumaczenie z języka greckiego. Myślę, że większość z nas, jeżeli posiada Biblię, to raczej ma ją w tym oryginalnym, takim nazwijmy to, oficjalnym przykładzie, czyli Biblię tysiąclecia. Ale chciałbym, żebyśmy jeszcze sięgnęli do innego przekładu. On jest też popularny w naszym kraju. To jest Biblia Świętego Pawła, tak zwana Biblia Paulistów, i oni tak tłumaczą ten werset: Nie pozwólcie, aby wasze serca były wstrząśnięte. Biblia Świętego Pawła mówi: Nie pozwólcie, aby wasze serca były wstrząśnięte. I chciałbym, żebyśmy się na tym zatrzymali i zastanowili się, co to znaczy. Że serce jest wstrząśnięte, i dlaczego Chrystus mówi do nas, żebyśmy do tego nie dopuścili, do takiego stanu, że nasze serca będą wstrząśnięte? Czyli teraz spróbujmy zadać sobie pytanie, co to może znaczyć wstrząśnięte serce i dlaczego Chrystus tak bardzo nas przed tym stanem przestrzega? Pozwólcie, że podzielę się taką swoją myślą odnośnie takiej interpretacji tego zdania, tego słowa: wstrząśnięte serce. I wytłumaczę to na przykładzie, który odnosi się do mojego życia. Co to znaczy, że serce może być wstrząśnięte? Kiedy dość niedawno, bo to właściwie chyba kilka miesięcy temu, zaczęła się ta cała epidemia w naszym kraju. Ten pierwszy przypadek osoby zachorowanej, i zaczęło się, że media już tylko zaczęły o tym mówić. Ciągle cały czas programy informacyjne na nowo odświeżały, podawały liczbę. Zachorowanych te mapki wszystkie wyświetlały. Pamiętam, co się działo wtedy, kiedy. Dlatego, że ja na początku to śledziłem, byłem na bieżąco, nawet kilka razy dziennie oglądałem telewizję i mam wrażenie, że tam była taka narracja tworzona. M może ja to tak odebrałem, powiem tak, w swoim imieniu, że ja po prostu zacząłem się bać. Kiedy oglądałem te różne wystąpienia dziennikarzy, czy czasami jakichś specjalistów, ja to tak odbierałem, że jest tworzona taka atmosfera wręcz grozy. I Wiem, że nie tylko ja w taki sposób to odbierałem, też się tak podzielę, że pewnie też wiele osób w taki sposób zaczął przeżywać, że się po prostu bali. I czego? Tak naprawdę do końca nie wiadomo. Dlatego, że oczywiście wszystkie te jakieś procedury spełniałem, nie wiem myłem ręce, wszystkie jakieś takie te związane z higieną procedury, ale mimo wszystko słuchając tego wszystkiego tych informacji, które docierały, ja się bałem i nie potrafiłem wyjaśnić dlaczego, skąd to się bierze. I myślę, że to jest takie adekwatne wyjaśnienie, co to jest wstrząśnięte serce. Czyli takie, to było serce, które było wstrząśnięte jakimś strachem, niepokojem, i tak naprawdę do końca nie było wiadomo dlaczego. Nie było wiadomo czego się boję i czego się lękam, dlatego że tak racjonalnie no, nie było czego się bać. Nie było jakiegoś nie wiem, bezpośredniego zagrożenia mojego życia, czy nie wiem, moich bliskich, a jednak moje serce było takie, jak mówi Ewangelia, wstrząśnięte. I myślę, że to jest dobry przykład tego, jak Chrystus mówi, żebyśmy na to nie pozwolili, żeby nasze serca były w takim stanie. I ja już oczywiście od jakiegoś długiego czasu, myślę, że ponad miesiąca, czy nawet więcej, no, nie śledzę, nie oglądam telewizji, nie patrzę na te różne programy informacyjne, czy różne doniesienia, nie wiem, tam sprzed szpitali. Dlatego, że widziałem, że to nic nie zmienia w moim postrzeganiu tej sytuacji, tak, a zmienia negatywnie mój sposób, jakieś myślenia, moje emocje to mocno oddziaływało na mój strach. I kiedy się tego w jakiś sposób pozbyłem, kiedy tego nie śledzę, nie oglądam, to moje serce, nazwijmy to, wróciło do normy. Już nie jest wstrząśnięte, jest normalne. Po prostu nie, nie odczuwa takiego bezpodstawnego lęku, strachu, nie wiadomo przed czym. I już to serce nie jest wstrząśnięte. I tak odnosząc się do tego przykładu, Chrystus mówi, żebyśmy nie pozwolili, żeby nasze serca były wstrząśnięte czyli żebyśmy podjęli jakieś działania ku temu, aby nie dopuścić do takiego stanu. I w moim przypadku to było, żeby po prostu nie oglądać telewizji, nie śledzić mediów. I oczywiście to nie znaczy, że ja jestem jakoś odcięty od świata. Co jakiś czas sobie sięgam po prasę, jakieś artykuły czytam z jednej strony, z drugiej. Tu jakichś ekspertów, tu kogoś, kto podważa jakieś współczesne, nie wiem, hipotezy, tak, żeby mieć wiedzę, jakoś tak w miarę szeroki ogląd, ale chodzi o to, że już serce jest inne. Nie jest wstrząśnięte tymi jakimiś tą narracją, która tak, tak ja odbierałem te początkowe doniesienia medialne. Teraz nie wiem, jakie są, po prostu tego nie śledzę. Czyli Chrystus, ja to tak odbieram do swojego życia, mówi: zobacz, czy są takie sytuacje, okoliczności, coś, co w Twoim życiu powoduje, że Twoje serce jest wstrząśnięte? Czyli przepełnione jakimś niepokojem, lękiem, strachem, obawą i tak naprawdę nie wiadomo do końca dlaczego. Ale kiedy się przyjrzymy, to możemy zobaczyć, co to powoduje. W moim przypadku były to media, śledzenie tych doniesień medialnych. I kiedy to od siebie odciąłem, serce wróciło do normy, już nie było wstrząśnięte. Czyli. Możemy zobaczyć, jak to jest w naszym życiu. Czy coś jest takiego, że czyni moje serce wstrząśniętym, że coś tam w środku mnie gnębi i czy ja mogę coś z tym zrobić? Jeżeli tak, to jestem przekonany, że do tego Chrystus zaprasza przez to słowo. Mówi, nie pozwólcie, żeby wasze serca były wstrząśnięte. I ja to tak odebrałem w moim życiu. Myślę, że ty też w jakiś sposób możesz to słowo odczytać do swojego życia, pomyśleć, rozeznać do czego Cię Chrystus zaprasza, żeby. Tego nie dopuścić, tego źródła, które będzie jakoś potrząsało Twoim sercem w taki sposób, że ono będzie przepełnione lękiem, niepokojem i w konsekwencji będzie wstrząśnięte. Chrystus mówi: Nie pozwól, żeby Twoje serce było wstrząśnięte. I skoro słyszymy, czytamy w Ewangelii o tym, że nasze serca nie mają być wstrząśnięte, to teraz zapytajmy to w takim razie, jakie ma być to serce? Skoro nie wstrząśnięte, to co w zamian? I w zamian, moi drodzy, chciałbym, żebyśmy zobaczyli na takie pewne serce, które pokazuje nam Biblia jako wzór. A chodzi mi konkretnie teraz o serce Maryi. I przyszedł mi do głowy pewien fragment, który pokazuje, jakie było serce Maryi. To jest fragment z początku Ewangelii według św. Łukasza, kiedy jest spotkanie Maryi z Archaniołem Gabrielem. Kiedy on przynosi, zwiastuje dobrą nowinę, czytamy, że Maryja, zmieszała się na te słowa i zastanawiała się, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Maryja zmieszała się na te słowa. Czyli wnioskując z tego fragmentu, możemy powiedzieć, że serce Maryi było jakie? Zmieszane. Serce Maryi nie było wstrząśnięte, ale było zmieszane. I to serce zaczęło zadawać pytania aniołowi. Mówiło, jak to się stanie, skoro nie znam męża? Czyli tutaj, moi drodzy, mamy sytuację, że serce Maryi znowu nie jest wstrząśnięte, czyli jakoś takie przepełnione lękiem, niepokojem, obawą, ale jest zmieszane, czyli jest takim sercem, ja bym powiedział, twardo stąpającym po ziemi, analizującym rzeczywistość, Maryja się przygląda, słucha tego, co mówi anioł i zadaje mu pytanie. Bardzo trafne, trafne pytanie. Pyta się, no jak to się wydarzy, skoro nie zna męża? I to jest, moi drodzy, wzór serca, takiego. Biblijnego, jakie Bóg chce w nas kształtować, czyli serca niewstrząśniętego, ale zmieszanego, czyli serce niewstrząśnięte, ale zmieszane. Czyli to jest taka odwrotność tego, w jaki sposób chciał, żeby James Bond przygotowywać mojego ulubionego drinka, bo on chciał wstrząśnięty, niezmieszany, a serce takie, które Bóg chce w nas ukształtować, to jest serce niewstrząśnięte, zmieszane. Czyli teraz zapytajmy się, czym jest to zmieszane serce, tak jak Maria miała serce zmieszane. Ja bym powiedział, że to jest takie serce człowieka, który posiada równowagę między wiarą i rozumem czyli z jednej strony twardo stąpa po ziemi, zadaje pytania, rozeznaje, słucha, szuka odpowiedzi, podważa jakieś proste wytłumaczenia, ale z drugiej strony zostawia też przestrzeń dla wiary. Dla działania Bożego, dla jakiejś interwencji Pana Boga, że nie wszystko można wyjaśnić na tej płaszczyźnie rozumowej, też z drugiej strony, jakie nie jest to serce zmieszane Maryi. Na pewno to nie jest serce, w którym panuje jakiś niepokój, dlatego że Maryja jest osobą, która ciągle zachowywała taki głęboki wewnętrzny pokój serca, wynikający i z wiary, czyli zawierzenia Bogu, wiary w to, że Bóg panuje nad jej życiem, że ma jej życie w swoim ręku całkowicie, ale z drugiej strony też ze świadomego korzystania z rozumu, z analizowania, pytania. Bo to jest ciekawe, że Maryja nie przyjmuje tego wydarzenia jakoś tak bezkrytycznie, ale zadaje pytanie, mówi: jak to się stanie, skoro nie zna męża? Myślę, że to zmieszane serce też dobrze symbolizuje taką postawę, może czasami takiego bezkrytycznego przyjmowania wszystkiego, takiego churooptymizmu, nie wiem jak to określić, ale chodzi mi, że czasami może być takie niebezpieczeństwo. W chrześcijanach, w osobach wierzących, że, że jesteśmy zawsze, mamy być zawsze szczęśliwi, zawsze zadowoleni, niczego mamy nie krytykować, nie zadawać jakichś pytań trudnych. Myślę, że to jest takie fałszywe wyobrażenie, a Maryja to jej zmieszane serce pokazuje, że chrześcijanin jest ktoś, kto też rozeznaje, kto potrafi krytycznie spojrzeć na, na wiele spraw, kto potrafi zadać jakieś bardzo trafne pytanie. I tak mam wrażenie, że te moje definicje. Serca zmieszanego są takie bardzo nieprecyzyjne, ale może to jest też dla nas jakaś taka zachęta do tego, żeby rozważyć też serce Maryi, w sensie jej postawę, co to znaczy, że ona miała zmieszane serce, jak ona odbierała rzeczywistość, jak przeżywała różne chwile swojego życia, szczególnie te trudne. Tak mam wrażenie, że tak trochę się mieszam w tym wszystkim, ale przyznam, że bardzo chciałem się z wami podzielić tą myślą, bo wpadło mi to dzisiaj do głowy. Kiedy siedziałem w konfesjonale, akurat się nikt nie spowiadał, czytałem Słowo Boże i przyszła mi ta myśl do głowy, więc bardzo się z nią, bardzo chciałem się nią z wami podzielić. Mam nadzieję, że ona jakiś dobroduchowy korzyść przyniesie. Czyli, może podsumowując, biblijne zaproszenie jest do tego, żeby serce chrześcijanina, serce ucznia Jezusa to było serce niewstrząśnięte, zmieszane. Serce niewstrząśnięte, czyli takie, które nie dopuszcza do siebie. Pewnych okoliczności zewnętrznych działa w taki sposób, żeby nie pozwolić, nie dopuścić do tego, że serce będzie przepełnione jakimiś bezpodstawnymi obawami, jakimś bezprzedmiotowym lękiem, niepokojem, serce niewstrząśnięte to jest takie serce, które do tego nie dopuszcza do takiego stanu. I znowu serce zmieszane to jest serce podobne do serca Maryi, czyli z jednej strony pełne zawierzenia, ufności, ale z drugiej strony Twardo stąpające po ziemi, zadające trafne pytania, oczekujące też na nie mądrych i trafnych odpowiedzi. Nie wiem, moi drodzy, sam do końca, czy to wszystko dobrze wyjaśniłem. W każdym razie zachęcam do tego, żeby czytać Biblię, rozważać, ale też zobaczcie, zachęcam, żeby czasami może sięgnąć po jakieś inne tłumaczenie, inny przekład. Dlatego, że to też może zawsze nam rzucić nieco więcej światła na dany fragment i pozwolić nam spojrzeć też z innej strony. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam wszystkim za uwagę, za obecność i też zapraszam do tego, jeżeli uważasz, że to jest w jakiś sposób dla Ciebie cenne, wartościowe, dobrze tym, co jest cenne, dobre, wartościowe, się po prostu z kimś dzielić. Dlatego zachęcam do tego, żeby może podesłać komuś link do tego podcastu, do tych rozważań, czy to na YouTubie, czy na Apple Podcast, czy na Spotify'u, Zapraszam Cię do tego, żeby się też z kimś tym dobrem podzielić. Życzę wszystkim dobrej niedzieli, serca Wam błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.